pięćset kilometrów na taką odległość rozciąga się stalowy cud inżynierii przecinający bezlitosną pustynię Taklamakan. Jak chińscy inżynierowie zdołali okiełznać jeden z najsurowszych krajobrazów na Ziemi, by wytyczyć szlak przez to złote piekło? Warunki w tym miejscu określa się mianem Morza Śmierci, gdzie pojedyncza noc wiatru potrafi bezpowrotnie pogrzebać cały konwój pod zwałami piasku. Sukces wymagał interwencji na najwyższym szczeblu rządu Xi Jinpinga. Realizacja tego gigantycznego przedsięwzięcia pochłonęła blisko trzy miliardy dolarów. Na pierwszy rzut oka budowa drogi na otwartym terenie wydaje się prosta, ale w rzeczywistości to nieustanna walka o przetrwanie każdej mili asfaltu. Nawet najmniejszy błąd w obliczeniach sprawiłby, że cała trasa zostałaby błyskawicznie połknięta przez wędrujące wydmy. Widać, jak piasek nieustannie przesuwa się po nawierzchni, szukając słabego punktu konstrukcji. Dziesiątki tysięcy robotników realizowały ten projekt w ekstremalnym otoczeniu, znosząc upał dochodzący do siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Oślepiające burze piaskowe regularnie smagają ten rejon, ograniczając widoczność niemal do zera. Można zauważyć, jak gęsty pył unosi się w powietrzu, utrudniając pracę ciężkim maszynom. Ale to dopiero początek zmagań z żywiołem. Tak odsłaniają się techniczne kulisy powstania tej trasy. siedemdziesiąt stopni Celsjusza, do takiego poziomu rozgrzewa się powierzchnia gruntu w sercu Xinjiangu na dalekim zachodzie Chin. Pustynia Taklamakan leży uwięziona między dwoma potężnymi łańcuchami górskimi, rozciągając się jako bezkresny ocean piasku. Przed powstaniem nowoczesnej infrastruktury przeprawa przez ten teren oznaczała tygodnie, a czasem nawet miesiące wyczerpującego marszu w jednych z najsurowszych warunków środowiskowych na Ziemi. Po co podejmować ryzyko budowy trasy w miejscu, które inżynierowie przez dekady uważali za niemożliwy do okiełznania martwy punkt? Wydawałoby się, że niestabilne podłoże czyni każdą inwestycję z góry skazaną na porażkę. Jednak pod tym morzem piasku spoczywa ukryty skarb w postaci gigantycznych rezerw ropy naftowej, gazu ziemnego, węgla oraz strategicznych minerałów ziem rzadkich, które wzmacniają globalną pozycję państwa. Można zauważyć, jak gwałtowne burze piaskowe potrafią w zaledwie kilka minut całkowicie pochłonąć całe konwoje, odcinając widoczność i zasypując ślady.
Aby umożliwić wydobycie, transport surowców i połączyć Xinjiang z resztą kraju, Pekin musiał dokonać niemożliwego, budując autostradę Luntai-Mingfeng prosto przez serce pustyni. Ale to dopiero początek zmagań z żywiołem. Na pierwszy rzut oka projekt o długości ponad pięciuset dwudziestu dwóch kilometrów przypomina standardową inwestycję drogową, ale w rzeczywistości budowa startowała od absolutnego zera w środowisku, gdzie grunt nigdy nie pozostaje w miejscu. Pracę rozpoczęto w dwa tysiące siedemnastym roku, a finał nastąpił w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, tworząc pierwszą i najdłuższą trasę przecinającą pustynię w historii kraju. Jak jednak ustabilizować drogę na wydmach, które nieustannie wędrują i zmieniają kształt? Inżynierowie nie mogli polegać na tradycyjnych mapach, więc sięgnęli po zaawansowaną technologię. Zastosowano zdjęcia satelitarne o wysokiej rozdzielczości, a radar penetrujący grunt zaczął precyzyjnie skanować warstwy ukryte głęboko pod piaszczystą powierzchnią. Dlatego wykonano tysiące pomiarów wiatru, analizując kierunki przemieszczania się mas piasku. Dane te pozwoliły zmapować wędrujące wydmy i zidentyfikować nieliczne kieszenie stabilnego gruntu niezbędne do posadowienia konstrukcji. Zespoły geodezyjne wyznaczyły bezpieczny korytarz, zamykając etap planowania przed wjazdem ciężkiego sprzętu. trzydzieści metrów. Taką głębokość osiągają sondy wiertnicze, przebijając się przez sypką powierzchnię pod przyszłą budowę. Po co inżynierowie wykonują setki takich odwiertów w morzu piasku? Wydawałoby się, że wystarczy powierzchniowa analiza gruntu. Jednak dokładne poznanie warstw ukrytych pod wydmami Taklamakan jest krytyczne dla stabilności całej konstrukcji. Zespoły badawcze spędzają tu całe miesiące, żyjąc w izolacji, ale to dopiero początek wyzwań. Na pierwszy rzut oka wytyczanie trasy wygląda na rutynową pracę z mapą, ale w rzeczywistości każdy znacznik wbijany jest ręcznie z precyzją rzędu centymetrów. Można zauważyć, jak geodeci walczą o stabilność każdego punktu pomiarowego w sypkim podłożu, ponieważ autostrada musi bezwzględnie omijać naturalne korytarze wietrzne. Burze piaskowe w tych strefach potrafią pogrzebać całą drogę w ciągu jednej nocy. Jednocześnie nitka asfaltu musi przebiegać wystarczająco blisko złóż ropy i gazu rozsianych w Kotlinie Tarymskiej. Tak dawna biała pustka na mapie zmienia się w projekt czarnej wstęgi nawierzchni przecinającej serce pustyni. sześćdziesiąt stopni Celsjusza do takiej temperatury rozgrzewa się powietrze nad wydmami, grożąc wygięciem metalowych narzędzi jeszcze przed wylaniem pierwszego grama betonu.
Projekt autostrady przecinającej serce pustyni rozpoczął się od misji o zaskakująco niskim poziomie technologicznym, angażując setki lokalnych rolników z małych oaz. Zarabiając od osiemdziesięciu do stu dolarów miesięcznie, ci ludzie stali się pierwszą linią obrony, która umożliwiła utrzymanie ich rodzin na tym surowym terenie. Dlaczego powierzono los gigantycznej autostrady ludziom uzbrojonym w proste snopki słomy? Mogłoby się wydawać, że nowoczesne maszyny poradzą sobie z piaskiem znacznie szybciej i efektywniej. Jednak bez ręcznego zakotwiczenia przesuwnych wydm ciężki sprzęt ugrzązłby w terenie, czyniąc budowę niemożliwą już na starcie. Wiązki słomy, gałęzi i cienkiego bambusa są wiązane w długie snopy i wbijane głęboko w piach, tworząc rozległy wzór szachownicy ciągnący się po horyzont. Każdy kwadrat mierzy dokładnie jeden metr na jeden metr, a ułożenie po przekątnej pod kątem czterdziestu pięciu stopni skutecznie odbija wiatr, więżąc ziarna piasku wewnątrz siatki. Zespoły liczące po kilkanaście osób pracują w ciszy, owijając twarze materiałem chroniącym przed pyłem i nasączając kapelusze wodą, by przetrwać skwar. W ciągu kilku miesięcy wiatr przy gruncie zwolnił o czterdzieści procent, a sypka powierzchnia pokryła się twardą skorupą. Na pierwszy rzut oka słomiane kratki wydają się prymitywnym rozwiązaniem, ale w rzeczywistości stworzyły one strefy życia dla pustynnych roślin i umożliwiły bezpieczny wjazd ciężarówek. Z tej morderczej pracy fizycznej wyłoniła się pierwsza warstwa inżynieryjnego triumfu, otwierając drogę do właściwej konstrukcji. Proces dopiero nabiera tempa. Setki buldożerów ruszyły do akcji, ścinając wysokie grzbiety wydm i przemieszczając urobek w niższe rejony dla uzyskania idealnej równowagi terenu. Systemy taśmociągów odsuwały nadmiar piasku poza strefę roboczą, podczas gdy kompaktory delikatnie dociskały wierzchnią warstwę, tworząc fundament pod maszyny. Ponieważ luźny piasek wciąż wymagał stabilizacji, inżynierowie zastosowali wstrzykiwanie wód gruntowych przez podziemne rury i długie ramiona zraszaczy. Wilgoć wnika na głębokość kilku cali, wiążąc ziarna w gęstszą, spójną masę. Można zauważyć, jak ciężkie walce wjeżdżają na wilgotny grunt, usuwając kieszenie powietrzne stalowymi bębnami i blokując cząsteczki w miejscu.
Dlatego po wyschnięciu w słońcu fundament stwardniał na tyle, by udźwignąć dźwigi, betoniarki i ciężki sprzęt, stanowiąc bazę stworzoną z niczego poza piaskiem i wodą. Następnie wywrotki wysypały ładunki czerwonawej ziemi, którą spychacze rozprowadziły równą warstwą dla dociążenia powierzchni i ochrony przed drganiami. Wszystko się komplikuje pod spodem, gdzie grunt musiał zostać wzmocniony od wewnątrz. Inżynierowie wbili pale zagęszczające i wymieszali cement bezpośrednio z glebą, tworząc pionowe kolumny działające jak korzenie, a w luźniejszych strefach rozwinęli syntetyczne maty z geokraty. Konwoje ciężarówek dostarczyły kruszywo łamane i żwir, które ułożono w precyzyjne warstwy o grubości od dwudziestu do trzydziestu centymetrów. Walce wibracyjne ostatecznie sprasowały materiał w solidną platformę, zmieniając sypkie wydmy w stabilny trakt. Bladoszara podbudowa rozciąga się teraz pewnie przez pustynię, gotowa na przyjęcie asfaltowej skóry. Prawie sto siedemdziesiąt stopni Celsjusza. Do takiej temperatury przenośne wytwórnie mas bitumicznych rozgrzewają kamień, piasek i modyfikowany polimerami bitum na skraju pustyni. Rozciągnięta niczym gigantyczny pas startowy, trasa czeka na swoją czarną, asfaltową powłokę, która musi wytrzymać ekstremalne warunki. Z izolowanych termicznie cystern gorąca mieszanka trafia bez przerwy do maszyn układających, oczekujących na placu budowy. Każdy rozściełacz rozprowadza żarzący się asfalt warstwami o grubości około sześciu centymetrów, podczas gdy stalowe walce podążają tuż za nim, zagęszczając materiał, zanim ten zdąży ostygnąć. Cały ten proces powtarza się w ciasnej choreografii, gdzie rozściełacz, walec i finisher posuwają się naprzód jak jeden zsynchronizowany mechanizm. Dlaczego ostatnie przejazdy walców wykonują maszyny na gumowych oponach, a nie ciężkie stalowe bębny? Początkowe etapy zagęszczania wymagają brutalnego nacisku stali dla uzyskania odpowiedniej gęstości warstwy. Jednak to elastyczne gumowe opony są niezbędne, aby skutecznie zamknąć mikroskopijne pęcherzyki powietrza i stworzyć idealnie gładką teksturę nawierzchni. Czujniki termiczne zamontowane na każdym rozściełaczu śledzą temperaturę powierzchni w czasie rzeczywistym, nie pozwalając na żaden błąd. Jeśli temperatura asfaltu spadnie poniżej stu czterdziestu stopni Celsjusza, walcowanie zostaje natychmiast przerwane, ponieważ w przeciwnym razie w ostygłej strukturze mogłyby powstać pęknięcia niszczące integralność drogi.
Nadzorcy sprawdzają płaskość za pomocą wiązek laserowych, nie dopuszczając do odchylenia większego niż trzy milimetry na każdy metr bieżący. Gdy pustynny wiatr stopniowo chłodzi powierzchnię, asfalt twardnieje w nieskazitelną, czarną taflę. Jest ona wystarczająco wytrzymała, by znosić wahania temperatur od minus dwudziestu pięciu do plus siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Na koniec pracownicy natryskują ochronną warstwę uszczelniającą, która nadaje nawierzchni charakterystyczny, głęboki połysk i blokuje dostęp wilgoci. O zmierzchu nowo wybrukowana autostrada lśni pod zachodzącym słońcem, jak ciemna, lustrzana wstęga rozciągająca się przez złote morze piasku. To, co kiedyś było pustym nieużytkiem, teraz odbija światło postępu zrodzonego z ciepła, stali i ludzkiej wytrzymałości. Ale to dopiero początek inżynieryjnych zmagań w tym regionie. Po czterech wyczerpujących latach budowy czteropasmowa autostrada przecinająca największą pustynię Chin została ukończona. Projekt ten nie tylko połączył odległe krańce Xinjiangu, ale stał się osiągnięciem tak znaczącym, że zrobił wrażenie nawet na amerykańskich inżynierach. Jednak historia walki z piaskiem na tym się nie kończy. Chiny rozpoczęły realizację projektu na jeszcze większą skalę, budując podwyższoną linię kolejową, która odważnie przecina te same bezlitosne piaski Taklamakan. Linia kolejowa Hotan-Ruoqiang, rozciągająca się na długości osiemset dwudziestu pięciu kilometrów, stanowi część większej pętli kolejowej pustyni Taklamakan, liczącej ponad dwa tysiące siedemset dwanaście kilometrów. Budowa rozpoczęła się wzdłuż południowego obrzeża pustyni i zakończyła w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyniąc tę trasę najdłuższą koleją pustynną na świecie. Ponad sześćdziesiąt pięć procent linii, czyli przeszło pięćset kilometrów, zbudowano na podwyższonych betonowych wiaduktach wspartych na ponad jedenastu tysiącach filarów. Taka konstrukcja pozwala pustynnym wiatrom swobodnie przelatywać dołem, zapobiegając zasypywaniu torów przez przemieszczające się wydmy. Pierwsze kroki przy budowie torowiska polegają na ustabilizowaniu gruntu i piaskowego fundamentu, co przebiega identycznie jak w przypadku autostrady. Dalej robi się jednak znacznie trudniej. Na pierwszy rzut oka wbijanie pali w piasek wydaje się proste, ale w rzeczywistości wymaga przewiercania się przez dziesiątki stóp luźnego materiału, aż wiertła dotrą do twardego żwiru lub zbitego gruntu. Palownice z betonu zbrojonego pracowały dzień i noc, wykorzystując stalowe rury osłonowe. Wtłaczano do nich zawiesinę bentonitową, aby utrzymać odwierty przed zawaleniem pod naporem sypkiego piasku.
Beton wlewano od dołu do góry przez rury wlewowe, co zapobiegało powstawaniu kieszeni powietrznych, podczas gdy stalowe klatki zbrojeniowe pozycjonowano z milimetrową precyzją. Nawet najmniejsze przesunięcie mogłoby spowodować przechył pala lub utratę stabilności całej konstrukcji. Ponieważ dzienne i nocne temperatury różniły się o ponad sto trzydzieści stopni Fahrenheita, ekipy budowlane pracowały głównie w nocy. Wtedy wiatr uspokajał się, a burze piaskowe traciły na sile, co pozwalało na zachowanie precyzji. Dzięki tym stalowo-betonowym palom fundamenty kolei zdawały się zapuszczać korzenie głęboko w pustynię. Na tych fundamentach zaczęło wyrastać jedenaście tysięcy filarów mostowych, rząd za rzędem, tworząc rozległy betonowy las. Każdy filar wznosił się na wysokość od szesnastu do pięćdziesięciu stóp. Trzony odlewano przy użyciu form ślizgowych, wzmacniając je stalą ocynkowaną i dodatkami odpornymi na sól, by wytrzymały korozyjny klimat pustyni. Krótkie, jednolite przęsła między filarami zaprojektowano tak, aby zminimalizować wpływ wiatru i ekstremalnych zmian temperatury. Gdy słońce zachodziło za góry Kunlun, nieskończone linie filarów wyciągały się w stronę horyzontu jako szkielet ze stali i betonu niewzruszony przez żywioł. Na szczytach tych oczepów filarowych umieszczano tysiące wstępnie sprężonych betonowych dźwigarów skrzynkowych, używając do tego ciężkich żurawi gąsienicowych lub samobieżnych suwnic bramowych. Każdy dźwigar miał ponad sto stóp długości i ważył kilkaset ton. Transportowano je na specjalistycznych platformach kolejowych i wciągano jeden po drugim na filary. Inżynierowie wyrównywali dźwigary z laserową precyzją, utrzymując tolerancję w granicach zaledwie kilku milimetrów. Proces ten dopiero nabiera tempa. Po zabezpieczeniu przęseł załogi wylewały płyty pomostu mostowego lub instalowały prefabrykowane panele betonowe, tworząc gładką powierzchnię pod tory. Każde przęsło było rozmieszczone tak, aby wiatr mógł swobodnie przelatać pod spodem, unosząc dryfujący piasek z dala od linii. Można zauważyć, jak z góry kolej wygląda niczym srebrna wstęga przecinająca ocean złota, będąc żywym pomnikiem ludzkiej pomysłowości w jednym z najsurowszych krajobrazów Ziemi. Betonowe bloki instalowane w kolejnym etapie to podkłady kolejowe. Są one rozmieszczane równomiernie wzdłuż torowiska, aby utrzymać stalowe szyny w odpowiedniej pozycji i rozłożyć ciężar przejeżdżających pociągów.
Pracownicy precyzyjnie ustawiają każdy podkład, a następnie używają ramy podnoszącej do opuszczenia na nie szyn. Wszystko się komplikuje, gdy trzeba połączyć te elementy w całość. Po zamocowaniu i dokręceniu podkłady utrzymują tor prostym i stabilnym, zapobiegając jego wyginaniu lub przesuwaniu pod dużym obciążeniem. Jest to kluczowy krok, zanim pociągi będą mogły bezpiecznie kursować przez pustynię. Po zabezpieczeniu podkładów załogi rozpoczęły układanie stalowych szyn na wierzchu. Każda szyna, rozciągająca się na ponad dwieście sześćdziesiąt stóp długości, była podnoszona na miejsce przez specjalistyczne dźwigi i ostrożnie wyrównywana wzdłuż linii środkowej. Pracownicy regulowali każde złącze i szczelinę, aby umożliwić płynną rozszerzalność termiczną pod wpływem ciepła, a następnie dokręcali klipsy mocujące, które blokowały szyny na betonowej podstawie. Ciągła praca nad ukończeniem setek mil torów rozciągających się przez pustynię trwała jedenaście miesięcy. Kiedy ukończono ostatnie przęsło mostu, cała linia weszła w fazę testów. Pociągi inżynieryjne kursowały w górę i w dół trasy, mierząc osiadanie, wibracje, temperaturę szyn i kołysanie wywołane wiatrem. Mosty poddano próbom obciążeniowym z użyciem pociągów ważących tysiące ton. Wyniki wykazały odchylenia wysokości rzędu zaledwie kilku milimetrów, nawet po setkach przejazdów testowych. Dzięki podwyższonej konstrukcji i naturalnemu przepływowi powietrza pod wiaduktami na torach nie gromadził się piasek. Widać, jak dane operacyjne płynęły do centrum sterowania przez czujniki I O T i kamery zasilane energią słoneczną, które monitorowały każdą sekcję w czasie rzeczywistym. Po sześciu miesiącach rygorystycznych testów kolej Hotan-Rokyang została oficjalnie otwarta w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tym samym domknięto pętlę o długości tysiąca sześciuset osiemdziesięciu pięciu mil, która otacza pustynię Taklamakan, kończąc ten etap prac. Jedna kompletna pętla spina ostatecznie infrastrukturę wokół pustyni Taklamakan. Dlaczego domknięcie tego pierścienia było tak istotne dla regionu? Z pozoru wystarczyłaby tutaj zwykła droga przelotowa. Jednak w rzeczywistości projekt ten okiełznał największą pustynię Chin, tworząc spójny i bezpieczny system transportowy. Na pierwszy rzut oka piasek wciąż wydaje się dominować nad asfaltem, ale można zauważyć, jak nowa nawierzchnia trwale przecina horyzont. Cały proces budowy dobiega w tym momencie końca, oddając trasę do użytku.